To czyżby aż tak internet
Dobry, dobry. Witam. Kolejna trasa, kolejny tydzień, kolejna haruwa. <laughs> Jedziemy na Niemcy. Na początek Sebastian Kadziszewski, wielkie dzięki za kawkę. Przyda się, jak będziemy wracać do Polski, na pewno skonsumujemy. A teraz póki co jedziemy. Jedziemy Niemcy. Zaczynamy tu od Frankfurtu, kończymy koło Trier. Tam przy Trier to jest na granicy z Luksemburgiem. Jak to dobrze kojarzę. Mam jedno gigantyczne okno. Nie wiem, ile ono ma, z 5 metrów. I mnóstwo dodatków. Czekajcie, może sobie tędy wjadę. O, tu sobie wjedziemy. I mnóstwo dodatków. I to takich dużych, więc czeka mnie niezłe kopanie w tym. Zobaczymy, kiedy będzie to będziemy zrzucać, czy zaraz na początku, czy później. Wszystko się okaże. Muszę jeszcze stanąć tutaj na sekundę. Iść do osobówki, bo zapomniałem plecaka z laptopem. A przyda się, żeby trochę te filmy robić na trasie, bo później tego do domu tego jest za dużo. Siedzenie w domu i grzebanie w tym. Więc podstaniemy jeszcze na sekundę tylko. Wyciągniemy lapka i lecimy. Plan znowu dojechać na ten parking, by było dobrze, co ten zamek zwiedzałem ostatnio. Nie obraziłbym się, byłoby przyjemnie. Ale co wyjdzie, jak wyjdzie, to zobaczymy. Ja bym tu musiał jakoś stanąć teraz dobrze. Jak tu stanąć, żeby było dobrze? Tu sobie staniemy na sekundę i tyle. Dobra, lecimy szybko do tego auta. Oj, oj, oj. Uhuhu. Nocne bieganko, a kolano mi siadło. Więc moje bieganie wygląda jakby stary paralityk. A jestem ciekawy, czy gdzie ja mam ten plecak, bo mi się wydawało, że ja go wyciągałem. A jest tu. Patrzcie, jaki burdel tu jest. Dobra. Najważniejsze, że go mamy.
A, byłem weekend, byłem w Brennej. W fajnym lesie, fajny parking znalazłem, poznałem fajnych ludzi. Taki Tomek i Sebastian, więc polecam wam na tym drugim kanale sobie później zerknąć. Jak i co. Czekaj. Wrzucimy to tu. Na razie niech leży. Jedziemy. Nocka za nami, takie ulewy. Dogoniłem w Niemczech, że szok. Mam nadzieję, że jutro nie będzie tak padać, bo przecież zwariuję. Tym bardziej, że tam mówiłem, tych dodatków tam mam od groma. Więc naprawdę dobrze by to było wszystko rozładować. Bez deszczu. Bez kombinacji. Więc spaceru chyba dzisiaj nie będzie, choć tam do tego parkingu jeszcze, no jeszcze mam tu 4 godziny jazdy, więc to wszystko się może zmienić. Ale to chyba idzie na Polskę. O, jedzie jakiś Hymer. To jakiś campervan, nie? Chyba. Wydarzyło z tym busem, ale to kurde, jak wyjadę, to wam pokażę. Jaki popisany graffiti.
Pozycja wyszukiwania satelity.
Masakra, kto mu to tak zdemolował. Zastanawiam się, chyba, że to jest jakaś taka reklama i to tak ma być, ale wątpię.
Pozycja niedokładna. Wyszukiwanie satelity.
To wygląda, jakby mu ktoś normalnie, jakiś wandal. Wandale dopadli tego busa i go tak zniszczyli. No patrzcie na to. Strasznie to wygląda.
Pozycja znaleziona. Pozycja znaleziona.
To nie jest, to nie wygląda na reklamę. A my jedziemy dalej. Dalej pada, miejscami bardziej, miejscami mniej. No trudno. No i co, nocka zleciała, udało się znowu dojechać tutaj na tą miejscóweczkę sympatyczną. Mam nadzieję, że tam stanę. Żeby przypomnieć, musiałbym poszukać filmu z zeszłego roku, kiedy był ten parking cały zarąbany tymi kamperami. Nie wiem, czy pamiętacie ten film. Muszę go poszukać i gdzie to kiedy było, żebym się znowu nie wrąbał na taki poniedziałek, że tam nie wjadę. Jak ostatnio, no ja tam wjechałem, ale nie było to proste. <laughs> Jak pamiętacie. W ogóle ten weekend, ostatni weekend marca ze zmianą czasu, nie wiem, czy u was też tak było, ale ja bardzo dużo policji widziałem, bardzo dużo stali z radarami, z dmuchaniem. Ja dmuchałem w Koniakowie bodajże, w Istebnej, w takich wioskach, gdzie nigdy przez lata, jak tu mieszkam w Beskidach ponad 10 lat, to i wcześniej w tych Ujsołach jeździłem do pracy jeszcze dalej, to jak były nawet te akcje gdzieś tam po Andrzejkach, czy po Sylwestrze, czy po czymś jechałem do pracy i była akcja tam trzeźwość czy coś, ja ich nigdy nie spotkałem nigdzie, nigdy. A w ten weekend po prostu jakieś szaleństwo. I dzisiaj też jakieś pełno komunikatów tutaj przychodzi do nas z firmy, że tajniacy jeżdżą i łapią tam na autostradzie za wyprzedzanie.
No, jaki kamperek fajny, Weinsberg. Za wyprzedzanie tajniaków mnóstwo i przy Wrocławiu, i przy Zgorzelcu. Tu po niemieckiej stronie też mnóstwo policji. Przed chwilą też radiowóz za mną jechał. Dość długo. Kurde, tak mówię, coś tu się święci, coś wisi w powietrzu. Nie wiem, czy to jakaś ogólna europejska akcja, ale po prostu no szaleństwo z tą policją, naprawdę. A w Polsce to ja nie wiem, skąd oni wzięli tyle policjantów nagle na drogi. Czy jakieś świeże przyjęcia, czy co? No bo nie było ich tak widać, jak w ten weekend. Trudno, patrzcie, co oni tu zrobili? Jakiś sklepik otworzyli? Stoliczki? Ceraty? Sympatycznie, dobra, zobaczymy jak tam miejscowa na moim parkingu ulubionym. A coś się szykuje, bo widać zakaz zatrzymywania się. Tu jakieś budy powystawiali, zobaczcie. Czyżby to nie był ten weekend? Chociaż nie widziałem teraz tych kamperów, nie jechały. Ale kto wie, czy jakiś następny. Mam nadzieję, że to nie teraz. Bo dziwnych znaków jest pełno naustawianych. I kawy, widzicie, jakieś takie reklamy. Tego nie było. Kiosk. No, pełno jest tych, że kto wie, czy na weekend się nie szykują na znowu zlot. Ale mam nadzieję po prostu, że teraz ich tam jeszcze nie ma. Tu można by wjechać od biedy i tu stanąć na tej drodze. Ja tu tam mówiłem wam kiedyś, też tutaj stawałem. I tam jest też, patrzcie, jakąś szlajfkę mają, kto wie, czy jakiś parking nieprzygotowany. No tak jakby się szykowali. Wydaje mi się, że to może być... Teraz chyba jeszcze ich nie ma, bo tam ta polana to była. Parking nie jest przekreślony. Ale następny weekend może być, że tu będzie ten zlot. Otwarcie sezonu kamperowego. Tak to mniej więcej wyglądało, nie? Że to coś w tym stylu było. Dobra, dzisiaj jest tu spokój. Ale muszę się przyjrzeć. Tak mi się to dzisiaj wpadło do głowy i widać było po przygotowaniach. O, tu jak ten bus stoi, można sobie śmiało zaparkować. A my sobie wjedziemy. Nie, ktoś tu jest ekookien na moim miejscu. Na mojej miejscówie. Kto to jest? Kto mnie uprzedził? Żeby kolega, który mnie wczoraj poznał i się ze mną przywitał? Może być, że to on. Nie wiem, jaki on tam miał samochód. Ale... No ja spałem 3 godziny, a on może nie spał. Ta, to chyba jest on. <laughs> Ale jaja. No to nieźle. Razem będziemy tutaj sobie spędzali czas.
No nic, trzeba się przejść na krótki spacer. Kolega tam śpi? Czy myśli, że ja śpię? Stoi. Idę się przejść, wieje wiatrzysko niemożliwe. Więc zamek dzisiaj odpada. A my się idziemy tu przejść kawałeczek. Dla zdrowia. Tutaj nic ciekawego nie ma, lepiej iść w tamtą stronę, ale pizga wiatrzyskiem, niemożliwe. Krótki spacer, jutro klient po 7. Mogę tam być, adres totalnie zmieniony, więc zaczyna się ciekawie. <laughs> Podjedziemy tam trochę szybciej, żeby mam tych dodatków od groma i pewnie będę musiał wszystko jutro wyrzucić u tego pierwszego, bo coś mi się wydaje, że te dodatki idą do drugiego klienta. Więc czeka mnie tam dużo grzebania. A na razie się tu przejdę kawałeczek. No i dojeżdżamy. Myślałem, że tu stanę sobie jeszcze na jakąś drzemeczkę, ale niestety to jakieś takie małe parkingi dziwne i nie było miejsca. Więc jestem ugotowany. Co to za wiadukty? Coraz więcej takich małych wiaduktów. PKW, czyli ja muszę jechać z tego pasa. No, dojeżdżamy, trochę będę przed czasem. No, myślałem, że tą drzemkę sobie z godzinkę jeszcze tu gdzieś zrobię, ale no niestety nie zrobię, bo nie ma gdzie stanąć, chociaż może na tej ulicy. Bo to jest jakaś, patrzyłem, ślepa ulica, to oni to pozmieniali te adresy, jak wam mówiłem. A, poranny ruch, kurde, się tutaj zrobił. I co, i wychodzi na to, że z tej drogi będzie ta... Tak, z tej drogi będziemy wjeżdżać na tą ślepą uliczkę. I teraz nie wiem, czy tam wjechać przodem, czy się tam wcofać. Bo tam tak wyglądało dość wąsko, tam było parę domków wybudowanych, nowych. Więc kto wie, czy tam nie jest porządek zrobiony i po prostu same budowy. Może bym stanął na tej drodze, gdzieś awaryjne włączył i na chwilę się przeszedł tam zerknąć na szybko. No bo nie wiadomo, co tu zrobić, żeby było dobrze. Ale zaraz będziemy widzieć 3,5 km do skrętu w lewo. Kurde, jakie oni tutaj budowy narobili. Ja się tu ledwo mieszczę. Mana, mana. Dobrze, że jest taka godzina, jeszcze ten ruch nie jest taki duży. No ale tu jest nabudowane, tu jest aut nastawianych. Oj, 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 oj.
Zresztą wszystkie ci klienci to takie, powiem wam szczerze, czekają mnie nieciekawi, o, tak bym to powiedział. Ten drugi, co ma takie duże okna, patrzyłem, tam jest taka uliczka dość wąska. Fakt, że tam jest jakaś firma, że on tam ma tak jakby przed domem tą firmę tam, albo za domem, tak by powiedzieć trzeba. Tyle, czy ja tam ciężarówką wjadę, śmiem wątpić z tego, co widziałem na Google. Ale zobaczymy. No, tu póki co czort wie. Tu jest narąbane samochodów mnóstwo. Za mną już też jadą. Ale muszę to za chwilę włączyć awaryjny i na chwilę stanąć, bo tutaj jest za 600 metrów w lewo. I nie mam pojęcia, jak to zrobić. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Kurde, dużo samochodów tu stoi. Jakby tu taka była luka, to bym za tu wjechał. I tam poszedł pooglądać, co mnie tam czeka. Tu akurat zakazy, no. I to tu jest w lewo. Zakaz postoju, no ale zatrzymać bym się mógł na chwilkę, nie? A, tu jest łuk. Tak źle, tak niedobrze. Na tym łuku musiał stanąć. To jest tu. Nie wiem, czy się tam wciskamy, ślepa ulica. Dobra, się tam wciskam przodem. W razie czego się tu wycofię i jeszcze raz to zrobimy. No nie wiem, czy tu nie lepiej wcofać. I tu stanąć zaraz na początku, bo tam dalej to wygląda źle. Ciasno. Nie wiem, czy cokolwiek wy tu widzicie. Ale wygląda to bardzo ciasno. Dobra, ja się tu wcofię chyba w tą uliczkę. I sobie tu stanę przy płocie i poczekam, aż przyjadą. Bo szczerze mówiąc, ja tam nic nie widzę. Dobra. Robimy to. Póki jeszcze ruch jest trochę mniejszy. Może nie najmniejszy, ale jak ja bym się tu ustawił przy płocie, to byłoby dobrze. Znaki, nie znaki. Bo by tu przejazd mieli. Ja se tu poczekam. Ja mam tylko pineskę, że to miejsce, ale nie znam dokładnie, nie? Gdzie, co i jak. O ile się tu w ogóle wykręcę. Bo tu będzie dość stromo. Tam jakiś rowerzysta. Możemy wyprzedzić autobus.
Ciekawe, czy mnie puszcza, czy nie? Czekaj, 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 czekaj. Kurde, tam jedzie akurat jakimś busem. Dobra, mnie tu puści, tu te znaki są nikomu niepotrzebne. No dobra, mamy to. O, udało się. A że ten autobus zablokował ten ruch. Ja sam teraz cofnę. I tu gdzieś będziemy czekać, no. Mam nadzieję, że tam po prostu... Nie wiem, gdzie tu mam wjechać. Czy tu na skrzyżowanie bardziej? Chyba że tam przejdziemy się za chwilę i zerkniemy chyba tam na ten. Ja się tam przejdę i zobaczę, czy tam nie ma czasem jakichś okien, czy nie widać. No, z wami chyba nie pójdę, bo wy i tak tam nic nie zobaczycie. Dobra, niestety tak to muszę zrobić. Jest tu przejazd. Jest, dobra. Tak staniemy i idziemy się przejść. Dobra, idziemy. Zerknę, samolot ląduje. No, osobówka tu przejedzie na razie bez problemu. Na skrzyżowaniu stanąłem. Kurde, tu jest tak ciemno, że nic nie widać. Ja tu nic nie widzę, to co dopiero wy zobaczycie. Tu są nowe bloki, tak jakby. Dobra, się rozłączam, bo i tak tu nic nie zobaczycie. Ej, tu jest jakiś sklep. Tu jest jakiś tył sklepu i co? I koniec. Haha. Szczerze nie mam pojęcia. Pociąg. Chyba że tu do tej bramy, ale ja tu okien nie widzę.
No nie, dobra, nie ma sensu tutaj łazić, bo tutaj nic nie widać. Nic. Tu też jest jakiś ten plac. A tu nawet ciężarówką nie wjadę. Dobra, idę poleżeć na chwilę do auta. No, tu jest jakiś sklep. No ale co ja tu wjadę? To ja tego nie rozładuję z boku. To jest za wąsko. No nic, dobra, będziemy później biadolić. Pociągi jeżdżą, samoloty latają, fajnie. Chcielibyście tu mieszkać? No chyba bym zwariował. A nowe bloki tu są, nie? Nowe budynki. Zobaczcie, jaki to jest huk. I oni tu mieszkają. Przy samych torach. Ja nie mogę. W życiu. W życiu. O, teraz widzę, jaki tu jest graffiti. Dobra, drzemka zrobiona, no jeszcze jest przed czasem, ale powiem wam, aut tu wjeżdża, wyjeżdża mnóstwo. O, jak samolot tam akurat ląduje. No, mnóstwo samochodów tu wjeżdża, przejeżdża. Nie mam pomysłu. To też całe takie ładnie pomalowane. Idziemy jeszcze za widnioka zajrzeć. Tam następny samolot. <laughs> Jeden za drugim. A, Frankfurt. Ale tak mówię, tu kurde te pociągi, no w życiu bym tu nie chciał. To widać, że to jest nowiutkie. I co by tam dalej mogło być, nie wiem. Bronco. Fajnie wygląda. Fajne auto. No patrz, fury mają, nie? Tutaj, tu Jeep. W takim miejscu mieszkania. No niezbyt ciekawie. No tu jest, patrz, jaki graffiti też. To będzie to. Na 100%. Tyle, że ja tutaj nie wjadę. Tam jest ten zakręt, co jest niemożliwy do przejechania. Na 100% to jest tu. Ha. Jakaś pewnie mała ciężarówka już tu chodzi. O kurde, czy oni wyjadą stąd? Ja będę musiał tam chyba trochę do przodu podjechać, zrobić im miejsce. Dobra, czekamy, aż przyjadą ci z tych okien. A tu nie przejadę, ja się tu nie zmieszczę na tym zakręcie. Tak jest te drzewo i tutaj nagracone. Jakby tu nie było tych gratów, może bym tu jakoś wjechał. Ale tu z tym drzewem, z tym autem nie ma szans, żebym się tu zmieścił. Bo to co mówiłem, pociągi jeżdżą non stop, zobaczcie. Ten akurat cichy jedzie.
Ale jak jedzie tu jakiś taki turystyczny, to już nie jest tak cicho. No to bym musiał wcofać z dłuższej barierki chyba. I tu wyciągać jak ty do... Tylko że te samochody nie powyjeżdżają, no. Tylko że nie ma już tu tych aut za dużo. Ach, jeden czort. Byleby ta ciężarówka, co tam była, chodziła, żeby umiała tu wyjechać. Najważniejsze. O, ktoś tu akurat podjechał. Pewnie do mnie. Albo i nie. Zaraz się dowiem. Chociaż nie, to nie jest. To nie są okna. No i patrzę na te okno, nie? Jest gigantyczne. Tu jest pełno tych ramek. No i tu następne. I żeby to wszystko teraz wyciągnąć, ja to muszę wszystko zrzucić. I na dodatek to jest ten stojak, ten i pewnie z tyłu. I ten przeszkadza. Też go będę musiał wywalić. No po prostu sama, sama radość. Nie wiem, ile ja tu czasu zmarnuję, ale bardzo dużo. Obstawiam, że to szybko nie pójdzie. Tego jest za duży rozpierdziel. No muszę te poprzeczki chyba sobie poprzerzucać tu na to, bo to wszystko idzie do tego klienta. Nic fajnego, nic, biorę się.